Fabryka broni z szansą na kontrakt dla francuskiej armii? Teatr Powszechny rozpoczyna nowy sezon artystyczny. Co na początek? Pokażemy także znanych radomian czytających dzieło polskiego noblisty. Sobota, 6 września, Agnieszka Mąkosa, witam Państwa i zapraszam na TeleDziennik. 22. Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego, który odbył się w Kielcach, był bardzo udany dla Radomskiej Fabryki Broni. Nagroda Ministra Obrony Narodowej za modułowy system broni strzeleckiej potwierdziła wysoką klasę nowej broni. Stoisko fabryki broni cieszyło się dużą popularnością.
Premiera modułowego systemu broni strzeleckiej na salonie w Kielcach była bardzo udana. Przez 4 dni trwania salonu stoisko fabryki broni było jednym z najczęściej odwiedzanych. Obok przedstawicieli polskiego rządu, wicepremiera Janusza Piechocińskiego i ministra obrony narodowej Tomasza Siemoniaka, stoisko radomskiej fabryki odwiedził także zastępca szefa sztabu generalnego, generał brygady Jan Dziedzic.
Można powiedzieć, że producent wychodzi naprzeciw potrzebom sił zbrojnych, prezentuje rozwiązanie zunifikowane do wielokrotnego zastosowania w różnej konfiguracji, nawet w konfiguracji karabinka reprezentacyjnego.
Według polskich wojskowych MSBS ma jeszcze jedną ważną zaletę.
Cała produkcja, myśl techniczna znajduje się w polskich rękach, co w sytuacji zmieniającego się środowiska bezpieczeństwa nie wymaga podkreślenia, znaczenie tego nie wymaga podkreślenia.
Zainteresowanie nowym produktem fabryki broni przejawiało się także ze strony przedstawicieli zagranicznych ministerstw obrony. Duże znaczenie dla radomskiego producenta miała wizyta Jean-Pierre'a Devouassoux, dyrektora generalnego Departamentu Uzbrojenia Ministerstwa Obrony Francji. Fabryka broni bierze udział w przetargu na nowy karabinek dla francuskiej armii.
Konkurencja jest bardzo duża, ale myślę, że nasz wyrób jest na tle konkurencji, ma pewne wyróżniki, których na pewno konkurencja nie ma. Czyli ta modułowość, którą nasz wyrób posiada, modułowość, która na skalę światową jest bardzo nowatorska.
Żaden inny producent broni na świecie nie opracował wcześniej konstrukcji, która przy jednej komorze daje możliwość skonfigurowania broni w układzie kolbowym i bezkolbowym.
Jest to nasz patent, zresztą w tej nowej konstrukcji patentów polskich jest już ponad 7.
Fabryka broni oferuje armii francuskiej karabinek i subkarabinek MSBS w układzie kolbowym i bezkolbowym z wchodzącym w skład systemu 40 mm podwieszanym granatnikiem.
Radomski Teatr Powszechny rozpoczyna nowy sezon artystyczny. Rozpoczyna z impetem. We wrześniu w Powszechnym odbędą się aż 3 premiery. W październiku Teatr Tempa nie zwolni. W Radomiu odbędzie się 11. Międzynarodowy Festiwal Gombrowiczowski.
To element scenografii do jednej z trzech premier, jaką we wrześniu pokaże widzom Teatr Powszechny. Klauny zobaczymy w spektaklu Janusza Wiśniewskiego. 12 września na deskach teatru pojawi się Demon z Mariampola. To sztuka na podstawie Dybuka Szymona Anyskiego.
To jest artystyczna kreacja reżysera, inscenizatora, rzadko używa się tego słowa, a ono jednak jest potrzebne i ma jakieś znaczenie, jakiś sens. Spektakl, który porusza się wokół niebanalnych problemów naszego życia, dotyka tych najistotniejszych, najbardziej wrażliwych jego momentów, jak miłość, śmierć, życie.
Kolejny spektakl premierowy niektórzy już widzieli. W czerwcu Radomski Teatr zaprosił na pokazy przedpremierowe Wesela. Ten tytuł wielu kojarzy się źle, mówi dyrektor teatru, ale też i zapewnia, że Radomskie Wesele nie jest spektaklem zrobionym po tak zwanych literach. To wesele dostosowane do realiów, ale też i poruszające uniwersalne zagadnienia. Zdaniem Zbigniewa Rybki Mikołaj Grabowski, reżyser, zrobił wesele, w którym aktorzy posługują się językiem właściwym dla współczesnego widza.
Okazało się, że tekst, który powstał tak wiele lat temu, mówi do nas językiem i myślą, którą dzisiaj się posługujemy. Jest to niezwykle odświeżające, nie tylko odświeżające spojrzenie na starą, naszą, fantastyczną, wielką literaturę polską, ale na nas samych, na Polaków, na kraj, w którym żyjemy, który budujemy z mozołem.
Trzecią premierą września będzie Prawda, komedia wyreżyserowana przez Zbigniewa Rybkę. Tytuł, jak stwierdził reżyser, jest przewrotny. Dyrektor nie zdradza jednak zbyt wielu szczegółów, żeby, jak sam mówi, nie odbierać przyjemności widzom. Prawda będzie ostatnią premierą września, ale w kolejnych miesiącach teatr tempa nie zwolni, zapewnia dyrektor Rybka. W październiku kolejna premiera i kolejne ważne wydarzenie – 11. Międzynarodowy Festiwal Gombrowiczowski. Pod pomnikiem Jana Kochanowskiego czytali dziś Henryka Sienkiewicza. Radom włączył się do ogólnopolskiej akcji organizowanej przez prezydenta Polski. W całym kraju czytano dziś trylogię Sienkiewicza. Narodowe czytanie Sienkiewicza w Radomiu rozpoczął Mariusz Rusek z Radomskiej Łaźni, organizatora tej akcji w mieście. Do czytania zaproszono wielu gości, dziennikarzy, samorządowców, uczniów i nauczycieli. Każdy czytał fragment pana Wołodyjowskiego, Henryka Sienkiewicza.
Dlaczego zdecydowaliśmy się na tą, a nie inną? Nie potrafię odpowiedzieć wprost. To jest chyba bardzo najpopularniejsza w ogóle, jeśli chodzi o dzieła Sienkiewicza, książka przepiękna, znana większości Polaków. Czytaliśmy ją we fragmentach, oczywiście nie całą, bo zajęłoby to nam całą najprawdopodobniej sobotę.
Dziś bogaty język Sienkiewicza jest już niemalże archaiczny. Trudno szukać na polskich ulicach takich słów i takich zdań.
A wówczas pojawiał się w jego twarzy pewien wyraz wesołego hultajstwa. Znać żołnierz był z przyrodzenia krotofilny i za kawalerskich lat musiał moc figlów napłatać.
Narodowe Czytanie ma zachęcić do częstszego sięgania po książki, nie tylko Henryka Sienkiewicza. W tegoroczną edycję włączyło się wiele miejscowości w kraju.
Nie wyobrażamy sobie, żeby w Radomiu miało się takie czytanie nie odbyć, tym bardziej, że to naprawdę bardzo zacna i bardzo taka pozytywna w przesłaniu akcja, zachęcająca do sięgnięcia po książkę, co w obecnych czasach takiej kultury obrazkowej, prawda, no, powinna być ważną rzeczą.
Narodowe Czytanie to akcja organizowana przez Kancelarię Prezydenta Polski. Akcję zainaugurowano 2 lata temu. Wracają bezpłatne porady prawne dla mieszkańców Radomia. Najbliższe spotkanie z prawnikami już 9 września. Aby skorzystać z porady, należy się wcześniej umówić na spotkanie. Zapisy przyjmowane są pod numerem telefonu +48 36 20 560. Prawnicy udzielają porad w Biurze Rady Miejskiej przy ulicy Moniuszki.
Przed wakacjami zakończyliśmy pierwszy cykl porad prawnych, które oferowane są w Biurze Rady Miejskiej bezpłatnie. Porady udziela trzech prawników. Porady cieszyły się na tyle popularnością, że do Biura Rady zgłosiło się około 500 mieszkańców naszego miasta, którzy z takich porad skorzystali. Jest wiele telefonów o to, żeby te porady wznowić. No i od września teraz, o przyszłym tygodniu, od wtorku ruszają te porady, będą wrzesień, październik udzielane. Na listopad chciałbym przerwać te porady, dlatego że jest kampania wyborcza. Nie chciałbym, żeby ktoś zarzucił, że w taki sposób próbujemy prowadzić kampanię wyborczą, ale wszyscy mieszkańcy, którzy chcą skorzystać z porady prawnej, zapraszam, czy proszę o telefon do Biura Rady Miejskiej, będzie można się zapisać, tak jak przed wakacjami porad będzie udzielało trzech prawników, dwa razy w miesiącu po 8 godzin.
Niektórzy twierdzą, że najpiękniejsze są jesienią, inni dodają, że Tatry piękne są o każdej porze roku. Na rdzawe i pożółkłe szlaki zabiera wszystkich chętnych Mateusz Paliczuk, autor najnowszej, pierwszej po wakacjach wystawy Radomskiego Towarzystwa Fotograficznego. To wspomnienie nie z tegorocznych wakacji, ale z ubiegłorocznej wrześniowej wyprawy w Tatry Polskie. Wystawa Tatry na jesiennym szlaku jest pierwszą otwartą po letniej przerwie ekspozycją zdjęć Radomskiego Towarzystwa Fotograficznego. Doskonale, jak twierdzi sam autor zdjęć, wpisuje się w jesienny cykl wystaw. To także pierwsza autorska wystawa Mateusza Paliczuka. Autor prezentuje Tatry polskie, wysokie i zachodnie, Tatry jesienne, kiedy to żółcią i czerwienią mieni się sit skucina, charakterystyczna dla tego pasma gór roślina. Autor zabiera widzów na dwa górskie szlaki.
Jeden szlak to jest na Wrota Chałubińskiego od strony Morskiego Oka. Drugim szlakiem jest to szlak od Doliny Chochołowskiej do Na szczyt, na Wierch Starobłociański i tutaj możemy oglądać, podziwiać widoki z tych dwóch szlaków górskich, które myślę, że są jednymi z bardziej malowniczych.
Mateusz Paliczuk fotografią interesuje się od 2 lat, podróżniczą i górską od ponad roku. W Tatry jeździ od zawsze.
Cały czas praca, zgiełk w naszego miasta, więc myślę, że to jest dobrą alternatywą i odskocznią na po prostu wyluzowanie.
Mateusz Paliczuk fotografuje nie tylko pejzaże górskie, aparat zabiera na niewielkie wycieczki i wędrówki po mieście, a nawet do pracy. Wystawę fotografii Mateusza Paliczuka można oglądać w galerii w siedzibie Miejskiej Biblioteki Publicznej przy ulicy Piłsudskiego. Do 3 października kapituła Funduszu Biskupa Jana Chrapka przyjmuje zgłoszenia kandydatur do tegorocznej edycji Nagrody Viventi Caritate. Zgłoszenie powinno zawierać dane adresowe kandydata oraz osób zgłaszających oraz udokumentowany opis dokonań kandydata, a dokumenty należy dostarczyć osobiście lub pocztą do siedziby Caritas Diecezji Radomskiej przy ulicy Kościelnej 5, oczywiście w Radomiu.
Nagrodę Viventi Caritate kapituła przyznaje osobom, grupom osób, instytucjom za wybitną działalność na polu charytatywnym, społecznym, kulturalnym czy wychowawczym, inspirowaną wskazaniami Ewangelii do miłowania czynem. Przykładem takich postaw był biskup Jan Chrapek, którego również poprzez tę nagrodę chcemy pamiętać w sposób szczególny.
A na zakończenie przypominamy o jutrzejszym 16. już święcie chleba. Impreza jak co roku odbędzie się w Muzeum Wsi Radomskiej. Początek o godzinie 10, a zakończenie o godzinie 19. U nas natomiast już za parę chwil sport, a po sporcie prognoza pogody. Ja dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.